Dzień dobry moi kochani ogrodnicy, witajcie na kanale Ogród Pełen Kwiatów. Ja nazywam się Ania Danicka. W dzisiejszym odcinku, moi kochani, pokażę Wam, jak sadzę róże z gołym korzeniem i to będą róże, które typowo będę przeznaczała na kwiat cięty na mojej mini farmie kwiatowej albo takim większym ogrodzie kwiatów ciętych. Dodatkowo dzisiaj w odcinku pokażę Wam jeszcze, co robię z cebulami z lasagne cebulowych, które właśnie już przekwitają. Moi kochani, na tym kanale uczymy się o kwiatach ciętych, uczymy się, jak wysiewać najpiękniejsze kwiaty jednoroczne, dwuletnie i jak uprawiać kwiaty z przeznaczeniem właśnie do cięcia do bukietów. Na tym kanale inspiruję Was do założenia własnego ogrodu kwiatów ciętych, farmy kwiatowej i pokazuję Wam moje wiejskie życie ogrodniczki, która właśnie taki tryb i styl życia wybrała. Uprawę kwiatów ciętych dla własnej przyjemności, ale też troszkę dla budowania własnej niezależności finansowej, więc jeżeli interesują Cię takie kwiatowe tematy, o kwiatach ciętych przede wszystkim, to zapraszam do subskrybowania tego kanału. I w dzisiejszym odcinku właśnie sadzimy róże i pokazuję Wam lasagne cebulowe. Zapraszam na odcinek. Moi kochani, zaczęłam nagrywać <laughs> odcinek i zaczęło padać, dlatego poszłam do domu, przebrałam się, już jestem, można powiedzieć, w ubraniu roboczym i będziemy sadzić właśnie teraz róże z gołym korzeniem do ogrodu. Później jeszcze pójdziemy i pokażę Wam, co robię z lazaniami cebulowymi. Natomiast zanim przejdziemy do meritum, chciałabym podziękować moim patronom, którzy, którzy wspierają mój kanał na Patronite. Jakiś czas temu, niecały rok, założyłam właśnie profil na Patronite, aby zbierać patronów mojego kanału, którzy chcą wspierać moją działalność w internecie i od tego właśnie jest mój profil na Patronite. Wszystko jest napisane tutaj pod filmem, więc jeżeli ktoś z Was chce mnie wspierać, Patronite daje mi taką, słuchajcie, siłę i taką niezależność. Ja niekoniecznie muszę robić takie filmy, które, które będą robione pod algorytmy, tylko chcę robić takie filmy dla Was, moi kochani ogrodnicy. Więc jeżeli, jeżeli ktoś z Was chce mnie wspierać, to serdecznie zapraszam. I z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję wszystkim moim patronom, każdej jednej patronce i patronowi z osobna i wszystkim razem. Jeszcze chciałam ogłosić, że jutro w poniedziałek rusza sprzedaż webinaru Jak to jest być florystką od pasji do zawodu. I będzie to webinar, który ja będę prowadziła na platformie Zoom online w duecie właśnie z florystką, z Martyną Michael, która ma doświadczenie w pracy florystki ślubnej, ale również florystki przy różnego typu eventach. Już naprawdę bardzo długi czas, kilka lat. Będzie to taki webinar, na którym poruszymy temat pracy florysty od podstaw. Jak zostać florystką, jak to jest w ogóle być florystą, jak to jest współpracować z kwiaciarniami, z pracowniami florystycznymi i z farmerami również kwiatowymi, jak to jest współpracować. W ogóle właśnie czym różni się florystka w kwiaciarni, a czym różni się florystka w pracowni florystycznej, fakty, mity na temat pracy florysty.
Również takie plusy, minusy. A więc rozbierzemy od podstaw zawód florysty plus Q and A, czyli wasze pytania, nasze odpowiedzi. Będą też bonusy. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to jutro zapraszam do mojego sklepu na w w w kropka ogród pełen kwiatów kropka p l albo już dzisiaj, teraz do zapisu do newslettera, również na w w w kropka ogród pełen kwiatów kropka p l. Wszystko jest napisane tutaj pod filmem. Dzięki temu, że zapisujecie się do newslettera, dostajecie ode mnie prezent, ale również jesteście ze mną na bieżąco. Dobrze, kochani, tyle z ogłoszeń, natomiast teraz przechodzimy właśnie do meritum i będziemy sadzić róże z gołym korzeniem. Będziemy sadzić je tutaj do mojego ogrodu kwiatów ciętych, który tak naprawdę powolutku staje się taką mini farmą kwiatową. E, tutaj chciałabym, żebyście zobaczyli, mamy taki, mm, mamy ścieżkę do, e, miejsca, gdzie będzie furtka. W tej chwili jest tam paleta, mm, po to, żeby pies gdzieś tam mi nie, nie wyfruwał w pola. Mm, natomiast mam w zamyśle właśnie tak, y, tutaj będzie ścieżka z trawy, będzie dosiana trawa i właśnie dwa szpalery, dwa szpalery róż. I to będą, słuchajcie, róże przeznaczone na kwiat cięty, ponieważ róża ozdobna, a róża przeznaczona na kwiat cięty to są jakby dwie różne róże. Oczywiście mm, zarówno róża, róża przeznaczona na kwiat cięty może być wspaniałą różą ozdobną, natomiast niekoniecznie ta sama róża, która będzie w ogrodzie jako róża ozdobna, będzie spełniała funkcje wszystkie takie, żeby być różą przeznaczoną na kwiat cięty. Więc jakby to są dwie różne, dwa różne rodzaje funkcje róży, że tak powiem. Ja tutaj kupiłam dwadzieścia dwie róże i one będą posadzone właśnie wzdłuż tego szpaleru. I to są odmiany róż, które ja właśnie będę wykorzystywać do cięcia, do bukietów. Ja róże na kwiat cięty uprawiam od pięciu lat. Mam sprawdzone swoje już odmiany i będę, i właśnie tutaj je będę, będę sadzić. Co jeszcze powiem? Mamy tutaj róże właśnie z gołym, z gołym korzeniem. Dlaczego ja wybieram róże z gołym korzeniem? Róże z gołym korzeniem według mnie mają więcej zalet niż wad w porównaniu do róży sadzonki właśnie już w doniczce. Przede wszystkim są tańsze, ale również jest większy wybór. Można kupić róże takie z gołym korzeniem już na jesień, można kupić je również wiosną, można kupić je również wiosną taką wczesną. I to jest właśnie fajny czas, zarówno jesień, właśnie październik, listopad, jak i teraz. Marzec, kwiecień, nawet maj, na sadzenie właśnie róż z gołym korzeniem. One też się fajnie przyjmują, natomiast wadą tego jest to, że my niestety nie widzimy, czy ta róża się obudzi. My oczywiście widzimy tutaj oczka, z których mogą wyjść pędy, natomiast nie wiemy, czy ona się tak naprawdę obudzi. Jak kupujemy różę sadzonkę, to przynajmniej widzimy, że ona już jest zdrowa i rośnie, przynajmniej powinna być zdrowa, ponieważ ja niestety, moi kochani, kiedyś dostałam różę sadzonki z mączniakiem, a więc też takie coś się zdarza. Ja kupiłam tutaj różę z gołym korzeniem i tak pokażę Wam, jak sadzę te róże do ogrodu. I moi drodzy, ja już kiedyś sadziłam róże z gołym korzeniem i dostawałam takie komentarze, dlaczego ja daję nawóz do dołka dla róży z gołym korzeniem, skoro specjaliści, którzy mają szkółki, zabraniają tego robić. I ja absolutnie nie będę podważać tutaj jakby zdania specjalistów, hodowców takich zawodowych. Ja Wam pokazuję moją metodę sadzenia róż z gołym korzeniem do ogrodu, którą praktykuję od dziesięciu lat w moim mm, ogrodzie.
Przy takim sadzeniu, jak ja sadzę moje róże, dziewięćdziesiąt procent moich róż się budzi i po prostu rośnie. Czasami mi coś wypada, ale tak naprawdę każda róża może po prostu gdzieś tam się nie ob-, może po prostu przestać rosnąć. No to są też z-, żywe organizmy i po prostu różne czynniki na nie wpływają, więc ja nie podważam absolutnie zdania i opinii innych, natomiast ja pokazuję Wam moje metody, które się w moim ogrodzie sprawdzają. Na początku chciałabym Wam pokazać, jak w ogóle zbudowana jest róża, bo to jest też bardzo ciekawe. Słuchajcie, róża to jest taka roślina, która jest zbudowana z systemu korzeniowego, korzeniowego palowego. Co to oznacza? Że mamy jeden korzeń główny, który rośnie pionowo w dół i od niego odchodzą korzenie boczne. To się nazywa właśnie system korzeniowy palowy. I z tego względu też, jak jest róża bardzo taka dojrzała i długo rośnie w naszym ogrodzie, to ten korzeń palowy bardzo mocno wrasta w ziemię i on wręcz jest zdrewniały, dlatego taka róża ciężko znosi przesadzanie, taka starsza róża, właśnie ze względu na ten korzeń. Dlatego takie, wiecie, pięcioletnie róże ciężko jest przesadzić. Czasami się nam udaje, najlepiej to robić właśnie późną jesienią, wtedy kiedy już nie ma takich upałów i jest większa szansa, że się po prostu gdzieś tam uda przyjąć tej róży, ponieważ wtedy jeszcze po lecie i po takiej, jak jest jeszcze fajna jesień, nagrzana ziemia i wtedy to się po prostu lepiej przyjmuje. Natomiast mm, róży takie trudno po prostu się przyjmują, ponieważ ze wzg-, ze względu właśnie na ten system palowy. Róża również tutaj ma tak zwany guzeł, węzeł, różnie na to mówią, to jest miejsce szczepienia. I od tego momentu, od miejsca szczepienia w dół, to jest tak naprawdę podkładka i to jest róża, bardzo często róża dzika, taka róża, która szybko rośnie, mało choruje, po prostu to nie jest róża szlachetna. Natomiast na tej podkładce szczepione są części róży odmianowej, czyli takiej róży, jak my chcemy, żeby rosła w naszym ogrodzie. I tutaj mam akurat odmianę Chandos Beauty, to jest róża angielska, ale to nie jest Davida Austina róża, tylko to jest właśnie bodajże Harkness, z tego co pamiętam. Bardzo fajna róża, niechorująca często i piękna, taka biała z różowym blaszem takim w środku. Naprawdę super długie pędy na bukiety, sprawdzona róża na kwiat cięty przeze mnie. I właśnie od tego miejsca szczepiona jest ta róża właśnie szlachetna. Dlatego bardzo często my musimy po prostu chronić to miejsce, to miejsce szczepienia, ponieważ od tego miejsca rośnie róża odmianowa, która nie zawsze jest bardzo mrozoodporna. Podkładka jest bardzo mrozoodporna, natomiast to nie jest zawsze mrozoodporne i jak nam góra przemarznie, to czasami my widzimy, że coś odbija, ale to odbija podkładka czasami. I niestety róża dziczeje, bo rośnie ta róża dzika z podkładki. Dlatego bardzo trzeba uważać, tak sadząc swoje róże, żeby to miejsce szczepienia było pod ziemią.
I tak, żeby było centymetr dwa, też nie za bardzo, nie za głęboko, ale tak centymetr dwa pod ziemią, żeby to było trzy czasami, po prostu żeby było zakryte, ponieważ warstwa ziemi jednak w zimie chroni nasze miejsce szczepienia przed przemarznięciem. To jest istotne. Bardzo ważny jest też właśnie wybór miejsca na wzrost swojej róży, ponieważ jeżeli macie tak jak tutaj, ja jestem w polu i tutaj zimą będzie naprawdę zimno. Poza tym tu jest, są świerki bardzo wysokie za kamerą. I tutaj, bo ja chodziłam tutaj, słuchajcie, zimą sprawdzałam, tutaj bardzo często do tego miejsca, gdzie będą te róże posadzone, e, światło dopiero koło trzynastej jest, przechodzi właśnie e, na część, tutaj jest południowo-zachodnia. I naprawdę tutaj światło dopiero jest po trzynastej, a do trzynastej tu jest po prostu lód. Dlatego ja tutaj muszę wybierać róże, które są mrozoodporne dosyć w naszym klimacie i właśnie odpowiednio je posadzić, czyli głębiej. I taka róża przychodzi nam, to jest róża właśnie z gołym korzeniem. I co po kolei robimy? Mianowicie te róże trzeba nawodnić. One jak przychodzą, to trzeba je dać do wiaderka i ja to, ja to zrobiłam. To jest takie wielkie wiadro, do niego nalałam po prostu wody z kranu i wszystkie róże zamoczyłam do momentu szczepienia, do tego guzła. I one sobie tutaj leżały, słuchajcie, fajnie by było, żeby leżały całą noc, cały dzień. U mnie leżały dwa dni pełne. Mm. I dzisiaj rano, albo nie, wczoraj wieczorem, przepraszam, ja już wylałam tą wodę, bo już to, bo miałam nagrywać wcześniej ten film yy, i niestety one już długo były w tej wodzie, dlatego ja wylałam, dlatego te róże teraz są trochę przeschnięte, ale one są naprawdę dobrze napite, bo siedziały jednak czterdzieści osiem godzin yy, w wodzie. I teraz taką różę właśnie namoczoną, gdzie te korzenie są namoczone, my będziemy je sadzić. Jak już widzicie, ja już mam tutaj dołki wykopane. Yy, Na razie tylko po, po trzy z każdej, z każdej strony, na trzy róże z każdej, z każdej strony. I teraz zaproszę Was właśnie tam bliżej i pokażę Wam, jak ja te róże sadzę. Natomiast jeszcze jeden zabieg musimy wykonać przed posadzeniem do gruntu. Mianowicie warto takie korzenie sobie przyciąć. Nawet słuchajcie, o jedną trzecią. Ja tutaj widzę, że to już było zrobione przez szkółkę, bo one są fajnie równo przycięte. Natomiast warto to zrobić jeszcze, ponieważ tak, po pierwsze mamy mniejszy korzeń, który nie, nie trzeba takiej dużej dziury wykopywać, a po drugie pobudzamy właśnie korzenie włośniczkowe do wzrostu, czyli te najchudsze. To jest właśnie też bardzo, bardzo ważne. Dobra, mamy przycięte, są wykopane dołki, idziemy tam posadzić nasze róże. Dobrze, jesteśmy już tutaj przy dołku. Do tego dołka będziemy sadzić nasze róże. To jest akurat róża Makarosa. Też fajna róża przeznaczona na kwiat cięty. I ja w tej chwili właśnie, widzicie, ona jest tutaj, ma długie te, ma długie te korzenie. I ja teraz te korzenie sobie przytnę właśnie po to, żeby sadziło mi się ją dobrze. Oczywiście nie możemy ściąć całkiem, ale jedną trzecią spokojnie możemy sobie przyciąć tych, tych korzeni. To naprawdę pobudzi naszą różę do wzrostu nowych korzeni, po prostu.
I teraz trzeba sobie przyłożyć tą różę do gruntu i zobaczyć, żeby to miejsce szczepienia, właśnie to, żeby to miejsce szczepienia było właśnie pod ziemią. I dokładnie tak jest, tylko bardzo ważne jest, żeby przyłożyć tak, żeby korzenie, żebyśmy wkładali naszą różę do ziemi i żeby te korzenie się nie wyginały, tak wiecie, nie zginały się, tylko żeby one fajnie tak na płasko wchodziły. I wtedy wiemy, że mamy odpowiedni, mm, odpowiedni dołek. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest, żeby do tego dołka, znaczy ważne, ja tak po prostu robię i tak Wam polecam. Ja do tego dołka będę dawała taką niedużą, ale chochelkę obornika granulowanego z mączką bazaltową. I ja to sobie tutaj ładnie wymieszam z ziemią rodzimą. Troszkę sobie właśnie jeszcze przysypię tutaj tą ziemią rodzimą. I w taką mieszankę ja posadzę moje róże z gołym korzeniem. Teraz wkładam i będę przysypywać. O! I teraz tutaj po prostu widzimy, że róża jest fajnie, miejsce szczepienia jest fajnie przykryte ziemią. O, bo nie mogę go odkopać, ono rzeczywiście jest pod ziemią. I teraz trzeba, słuchajcie, bardzo mocno to podlać. Taką różę, moi drodzy, trzeba podlać nawet całą konewką pięciolitrową albo nawet dziesięciolitrową, więc ja podczas sadzenia róż, przede wszystkim róż z gołym korzeniem, nie żałuję wody. Można by było jeszcze do tego pustego dołka wcześniej nalać wody i dopiero w to posadzić. Natomiast ja teraz to będę mocno podlewać. Ma teraz przez dwa dni padać, więc mam nadzieję, że mi to też fajnie podleje, dlatego chcę zdążyć. Ale ja właśnie w ten sposób sadzę moje róże z gołym korzeniem. Piszcie pod filmem, jak wysadzicie swoje róże z gołym korzeniem. Jestem bardzo ciekawa waszych takich metod sprawdzonych, a może nigdy żeście jeszcze nie sadzili i macie ochotę spróbować. Napiszcie coś pod tym filmem. Natomiast teraz pójdziemy właśnie do drugiej części ogrodu, tam gdzie jest już pięknie kwitnąco i pokażę Wam przekwitające już lazanie cebulowe i pokażę Wam też, co z tymi lazaniami robię. Słońce, słuchajcie, wychodzi, od razu robi się przyjemnie. Jesteśmy teraz w szklarni, bo chciałabym Wam właśnie pokazać, nawet już mam trochę takie poprzekwitane te, te lazanie cebulowe niektóre i tu jest taka właśnie fajna, bo tu jest dużo tych, dużo tych cebulek. I chciałabym Wam pokazać, co ja z tymi moimi lazaniami cebulowymi robię. Ponieważ generalnie, jeżeli chodzi o lazanie cebulowe, słuchajcie, możemy, mm, możemy potraktować je na dwa sposoby. Tak naprawdę, jeżeli mamy lazanie cebulowe w jakiejś takiej donicy, która jest nam niepotrzebna, że tak powiem, na drugą część sezonu, to spokojnie taką lazanię, którą na przykład ja tutaj mam w donicy takiej glinianej i ja tą donicę potrzebuję, więc ja ją będę traktować inaczej. Ale jeżeli bym tej donicy nie potrzebowała, to spokojnie musimy zrobić coś takiego, że musimy po prostu pourywać wszystkie przekwitnięte właśnie kwiatostany.
I tutaj na przykład mam właśnie, widzicie, hiacynty przekwitnięte, one są mokre, bo padało. E, przekwitnięte również e, to są szafirki. A więc jeżeli chcemy po prostu zostawić to w donicy, bo jest taka opcja i nie potrzebujemy tej donicy, to urywamy wszystkie przekwitnięte kwiatostany właśnie po to, żeby teraz roślina, a dokładnie liście rośliny, wszystkie części zielone rośliny pracowały na odbudowę cebuli. Ponieważ po kwitnieniu każda cebula jest już niestety zmęczona, bo jej głównym celem jest wytworzenie kwiatu i zapylenie tego kwiatu, wytworzenie nasion. My uniemożliwiamy tworzenie nasion, ponieważ my urywamy właśnie kwiatostany i teraz powodujemy, że te wszystkie właśnie tutaj liście, które zostały tych cebul, jeżeli oberwiemy koszyczki nasienne, powodujemy, że te wszystkie liście będą asymilowały y, światło i ze światła z dwutlenku węgla na zasadzie fotosyntezy będą y, pobierać, tworzyć energię i budować, rozbudowywać cebulę, dzięki czemu rośliny ponownie zakwitną w przyszłym roku. Więc to jest pierwszy, pierwszy sposób. Urywamy wszystko, zostawiamy taką teraz donicę, której urwałam wszystkie przekwitnięte kwiatostany. W takiej formie odstawiam gdzieś w takie zaciszne miejsce w ogrodzie. E, miejsce, żeby tam było trochę światła, ale to nie musi i nawet dobrze było, żeby to nie było mega takie słoneczne miejsce, bo ta donica będzie Wam wysychać. E, więc takie zaciszne miejsce. Ja gdybym zostawiała tą donicę, postawiłabym ją za szklarnią. E, to jest część północna, z samego rana jest tam fajnie trochę światła, a później jest już po prostu cień, ale jasny cień. Więc ona sobie tam będzie stała, ta donica, i ją trzeba podlewać. Trzeba podlewać, żeby te cebule nie zaschły, tylko właśnie, żeby się odbudowywały. Można w tej chwili dodać również nawozu. E, ponieważ jest to donica, żeby to się wszystko tutaj nie zasoliło i żeby to e, spełniało ten nawóz, żeby się po prostu wbudowywał, e, żeby korzenie korzystały z tego nawozu i żeby budować tą cebulę, ja bym podlewała to, słuchajcie, raz na dwa tygodnie taką dawką nawozu wieloskładnikowego. E, można jakimś rozpuszczonym obornikiem, jakąś na przykład gnojówką z pokrzywy, jeżeli macie. Wszystko to, żeby zasilić cebulę, żeby one sobie rosły. I tak przechowujemy do momentu, aż te wszystkie liście pozasychają, będą brązowe i po prostu klapną. I wtedy wykopujemy te cebulki, urywamy wszystko, co jest zasuszone i przechowujemy w suchym, ciemnym miejscu do jesieni i wtedy sadzimy je do gruntu. Jeżeli chodzi o tulipany, z tulipanami będzie taka historia, że niestety nie wszystkie cebulki będą, znaczy tak, one się będą nadawać do posadzenia, ale niekoniecznie zakwitną w przyszłym sezonie. Natomiast ja tutaj mam hiacynty, szafirki, spokojnie tak możemy postępować. Druga metoda, którą ja teraz Wam dokładnie pokażę, jest taka, Przede wszystkim dlatego, że ja tej doniczki, która jest właśnie fajna, gliniana, potrzebuję. Ja w niej chcę posadzić moje pelargonie i chcę, żeby zdobiły mi drugą część. No, to jeszcze nie jest połowa sezonu, ale chcę, żeby mi po prostu gdzieś tam zdobiły. Więc ja tak naprawdę, słuchajcie, to wszystko muszę z tej doniczki, z tej doniczki wywalić. Będę po prostu wyciągać te cebule. Oczywiście mogę to wszystko wywalić i najprawdopodobniej tak zrobię, bo będzie mi łatwiej z tą całą po prostu ziemią. Teraz będziecie lepiej to po prostu widzieć. Ja to wszystko tutaj wywalę. O, o, jak pięknie mi się mróweczki zagnieździły. Słuchajcie, właśnie w takich doniczkach jest bardzo charakterystyczne. Popatrzcie się. Mrówki, nie wiem, czy to widzicie. O, teraz może tutaj mrówki, a więc to wszystko trzeba będzie stąd e, usunąć. W każdym razie e, chcę Wam też pokazać, że jak wygląda taki przekwitnięty, przekwitający hiacynt. Słuchajcie, ta, ta cebulka jest bardzo fajna. I ja teraz te wszystkie cebulki pousuwam, ale nie będę im usuwać teraz liści, ponieważ ja te cebulki zostawię na tacy w fajnym miejscu, żeby sobie te cebulki pociągnęły właśnie z y, tych liści również wszystko to, co jeszcze mogą y, pociągnąć. Popatrzcie się, jakie małe są cebulki niestety tulipanów. Ja je też zostawię do momentu zaschnięcia liści. Natomiast o, na przykład tu jest tulipan i bardzo fajnie chciałabym Wam pokazać, jak ten tulipan e, wygląda po przekwitnięciu. Tutaj była jedna duża cebulka, która w momencie, kiedy powstał pęd, popatrzcie się, ona się podzieliła. O, widzicie? Pęd wychodzi z cebulki, której tak naprawdę już nie ma. Powstały dwie cebulki potomne. I jeżeli my chcemy, żeby te cebulki rosły, to my właśnie potrzebujemy zachować ten pęd aż do momentu, aż te liście zżółkną i odżywią te cebulki. Ja to w tej chwili zrobiłam i już z tego nic niestety nie będzie. Ja to wywalę, ale chciałam Wam właśnie pokazać, że dlatego potrzebujemy zachować te liście, żeby czerpały energię i rozbudowywały te cebulki. Dokładnie tak samo właśnie w tym miejscu potrzebujemy właśnie tych liści. A więc ja będę właśnie sobie w tej chwili tak te wszystkie hiacynty odzyskam. To będę musiała zaraz stąd... Słuchajcie, idę z tym na zewnątrz, bo tu jest pełno mrówek. I pokażę Wam zaraz wszystkie cebulki na czysto, jakie odzyskałam właśnie z tej donicy. Mrów... <laughs> Mrówki, słuchajcie, super sprawa, naprawdę super sprawa, ale już sobie z tym wszystkim poradziłam i teraz wszystkie tutaj cebule właśnie wywaliłam na tą podkładkę. Mm, tak wygląda właśnie cebulka hiacynta.
Tak, również cebulka hiacynta, więc to są naprawdę fajne, fajne cebulki. Tutaj na przykład mam, słuchajcie, cebulki e, szafirków. Tak wyglądają. I jeszcze właśnie tulipany już Wam pokazywałam, ale jeszcze może gdzieś tutaj znajdę, bo ja tych cebulek jeszcze nie wywalam, bo popatrzcie się, na przykład te cebulki będą też fajne. Fajne są, dosyć duże. I teraz tak, nie ma się, słuchajcie, co oszukiwać. Jak widzicie, to są zdrowe korzenie i najlepiej by było, jakby te rośliny po prostu zostały w tych doniczkach, tak jak właśnie tą metodą pierwszą, żeby ta doniczka w zacisznym miejscu była podlewana do momentu takiego naturalnego zaschnięcia, o słuchajcie, tak, zasychania liści i dopiero później, żeby te cebulki były pozbawiane tych liści. Natomiast ja rzeczywiście tych doniczek potrzebuję, więc ja robię tą drugą metodą. I teraz tak, właśnie, taką cebulkę zostawiam. Ja te wszystkie cebulki akurat zostawię na tej tacy. Można to zostawić w jakiejś takiej kartonie, można to zostawić w skrzynce, ale w takim miejscu, w takim pojemniku, żeby tutaj padały promienie słoneczne, ponieważ te cebulki jeszcze będą asymilować i jeszcze będą się odbudowywać. To oczywiście będzie słabszy proces, ale jeszcze można je troszkę uratować. Tutaj na przykład już mamy szafirki, które się urwały, więc one się będą tylko, tylko suszyć. One będą w tej chwili w szklarni, ja je postawię w szklarni pod stołem, będą miały światło, ale nie takie bezpośrednie. Żeby po prostu jak najlepiej jeszcze po prostu dać im w tym momencie, w takiej sytuacji to, co jeszcze mogę im dać. Natomiast drugi sposób jeszcze tej metody, słuchajcie, jest taki, żeby taką cebulkę, widzicie, z liśćmi, ją można posadzić spokojnie do ogrodu już w tej chwili i już jej nie wykopywać. Można sobie przyciąć te korzonki i po prostu posadzić w miejsce docelowe, w którym będziecie chcieli, żeby one po prostu rosły. I to też jest fajny sposób, bez usuwania liści. Słuchajcie, ona się powolutku jeszcze gdzieś tam poukorzenia, jeszcze zasymiluje sobie po prostu e, energię, będzie pobierała po prostu i tworzyła energię i odżywiała cebulę. A więc tak naprawdę to jest nawet lepszy sposób. Jeżeli wiecie, macie jakieś takie, nawet teraz widzicie dziury właśnie gdzieś na rabatach, gdzie na przykład brakowałoby hiacyntów, to spokojnie takie hiacynty można sobie posadzić. I ja się jeszcze, słuchajcie, pozastanawiam właśnie, przejdę sobie po ogrodzie, bo być może te hiacynty bo być może te hiacynty, te szafirki sobie gdzieś po prostu je, sobie je po prostu gdzieś posadzę. I to są, moi drodzy, takie metody, które ja Wam polecam. Próbujcie sobie swoich, swoich metod. Jednak uprawa roślin cebulowych w donicach troszkę się różni niż uprawa roślin cebulowych w gruncie. Wiadomo, to jest inna pielęgnacja, dlatego próbujcie, co się Wam sprawdza. Natomiast jeszcze Wam podpowiem, że na przykład właśnie hiacynty, ale tak samo narcyzy, szafirki, one naprawdę wyjdą obronnie z takiego typu traktowania, bo to są odporne cebule. One w przyszłym roku Nawet jak nie zakwitną mega, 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 to i tak zakwitną. Później się odbudują i za dwa lata będą już naprawdę fajnie kwitnąć. One też się podzielą, a więc naprawdę nie ma co się za bardzo nimi przejmować. Najbardziej problematyczne są po prostu tulipany, bo one się dzielą i one nawet w gruncie, jak my poczekamy, aż te nie będziemy wykopywać do momentu zasychania tych liści, to i tak nie zawsze te cebule potomne są na tyle duże, żeby wydać fajny kwiat na przyszły rok, chociaż oczywiście nie zawsze, bo tam są takie tulipany, które powtarzają fajnie. A więc próbujcie, próbujmy, mówię to też do siebie, ja po prostu robię różnymi metodami. Ja taką metodą na przykład, że hiacynty w tej, w tej postaci sadzę po zimie. Jak mam takie właśnie hiacynty różne w doniczkach pędzone na zimę, właśnie na święta, styczeń, luty, to później jak one przekwitają, to wyciągam z tych donic ozdobnych i sadzę nawet właśnie w lutym do ogródka. To niczemu, słuchajcie, nie przeszkadza. Ona w tym samym roku już wiadomo nie zakwitnie, ale sobie przez te liście właśnie pobierze, ile będzie miała pobrać i w przyszłym roku e, zakwitnie. Moi kochani, dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną i że poświęciliście właśnie mi i na mój film czas. Zapraszam jutro do sklepu na w w w kropka ogród pełen kwiatów kropka p l albo jeszcze dzisiaj do zapisów do newslettera, ponieważ od jutra startuje sprzedaż webinaru z florystką. Jak to jest być florystą? Florystką od pasji do zawodu. Już o tym mówiłam na początku tego filmu, nie będę się już powtarzać. Bardzo serdecznie zapraszam, jeżeli interesuje Ciebie akurat ten temat. Zapraszam do komentowania, bo słuchajcie, jestem bardzo ciekawa, jak Wy przechowujecie swoje cebule, swoje lasagne cebulowe, co z nimi robicie. Może macie jakiś inny sposób, może chcecie coś dodać. Bardzo jestem ciekawa zawsze Waszych opinii, poznaję Was dzięki tym opiniom, poznaję Wasze ogrody. Piszcie też o różach z gołym korzeniem. Może macie jakieś fajne, sprawdzone odmiany na kwiat cięty? Chętnie, chętnie poznam. Moi kochani, życzę Wam dzisiaj słoneczka w dzień, deszczu w nocy. Jeszcze raz zapraszam do zapisów do newslettera, zapraszam do subskrybowania tego kanału, żeby nie ominąć żadnego kolejnego odcinka. No i co? Wszystkiego dobrego, do następnego. Cześć!